Czy da się przejść przez całą mapę z ekipą TK, ale mając RPG? Czy wygra Ospano i Kaluch, czy może ekipa TK? Mówię Ospano i Kaluch, bo przez całą mapę jest również tak na Ospano. To jest na reakcja.
Siema, ja jestem bardzo serdecznie na kanale Ekipa TK.
No, Eduk
Wraz ze mną jest ekipka, siema.
Ejo.
No.
Ej, skuter ci kradną.
Skrót, nie ruszaj się. To jest nasz wróg, to jest Kalu, który będzie uciekał wraz z Ospkiem. No bo chłopaki, jaką oni dzisiaj mają misję? Wytłumaczcie.
Mają jechać Night Sharkami, a my musimy do nich strzelać z RPG. I taki Night Shark jakoś 4-5 rakiet wytrzymuje, więc musimy się trochę namęczyć, żeby ich ustrzelić.
Dobra, no to słuchajcie, wraz, że tutaj wiecie, mamy zezwolenie, to ja będę wam pomagał, jechał tym motocyklem, który ma nieco lepszy silnik atomowy, mógł spędzać się do 200 km na godzinę. Dobra, słuchajcie, w tym momencie idziemy się rozstawiać z chłopakami, a zanim się ustawimy, to zachęcam was do zostawienia subskrypcji oraz lajka, no i napisania jakiegoś fajnego komentarza, co byście chcieli zobaczyć na naszym kanale, jakąś może propozycję, piszcie.
To
Bo czytamy, a najlepszy komentarz dostanie serduszko. Dobra, słuchajcie, ja już dojechałem na miejsce. Teraz będę tutaj czekał na chłopaków, jak zobaczę, no to daję cynka i chłopaki z ekipki. Jesteście panowie?
Jesteśmy.
Ja ich będę ciągle śledził motorem, będę im dawał info, a oni po prostu będą do nich strzelać, tak?
Dokładnie tak.
Ale wiecie, że to ma być mocne, mocne strzelanie.
A ty też musisz strzelać, przyjacielu.
O, Startują.
Startujemy!
Dobra, to czekamy, aż ja ich zauważę i wam daję szybko info.
Kryje taki.
W krzaku ja?
Nie, na górze pillboxa.
Ej, jadą!
Gdzie?
Panowie, jadą, jadą!
Powoli to jest wyłączone.
Są na autostradzie, jak wracają, jak się jedzie tam środkowo, wiecie o co chodzi, przez miasto
Tak, to będą wjeżdżali koło tego, koło szpitalu. Ja już tu jestem.
Czekajcie, ja ich mam, chodźcie tu, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Wow, strzelają. Czekajcie, bo oni jadą prosto. Nie, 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 wjeżdżają chyba do miasta. Nie, nie, nie wjeżdżają jednak do miasta. No, oni zawracają, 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 jadą do miasta. W stronę będą jechać ten. Tak, wjeżdżają na wjazdówkę środkową.
Dobra,
Ja tu jestem, ja tu jestem, ja tu jestem, więc będę w miarę, w razie czego
Śledzę ich ciągle.
Też tu będę.
Na strzale.
Dwóch, mają dwa pojazdy. Dobrze, dobrze, dobrze. Wow, wow, wow!
Stoję na takim budynku jakby elektrownia przy górach, nie? Tak gdzie są takie rury, więc jak coś to mnie informujcie.
Drugiego, w drugiego.
Dobra. Kurde,
Ajajaj! Uuu, strzela, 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 strzela. Panowie, bo oni dojeżdżają, dojeżdżają.
Okej, widzę ich, oddaję strzał.
Strzela się w lewego, w lewego, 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 lewego. Wow!
To potrąciłem! Ej, co jest? Czemu drugi jedzie nagle?
Ale benzyna mu cieknie, benzyna mu cieknie.
Dostał, dostał, wywalił się lekko.
Panowie, pomocy! Blokuję ich tu. Ej, pali się, pali się, rzeczywiście! Czekajcie, ja będę strzelał benzynę.
O, już rip.
Nie, zblokowałem się! Dobra, doganiam ich. Ej, czemu jadą dalej? Przewrócił się, przewrócił się tu za mną, za mną! Wow, wow, wow. Ej, gdzie jest drugi, panowie? Checkpoint, halo, halo. Ktoś broni checkpointa, czy nie?
Nikt.
Nie, chyba nie.
Ale oni muszą wjechać na wiadukt, czy?
Tak.
Biorą pierwszy drugiego.
Strzelajcie w niego, strzelajcie, strzelajcie, strzelajcie!
Który
Wow, wow, wow.
Leży, leży, leży.
Leżą! Wysiadam, wysiadam, wysiadam. Leżą! Pięknie, panowie, mamy to! Dobra, słuchajcie, Ospek i Kaluch mają checkpointa w Sandy. Teraz muszą objechać całą mapę i dojechać na punkt kulminacyjny, czyli plaża Del Perro. No i co, panowie, musimy teraz się spiąć i wygrać z nimi, prawda? Musimy z nimi wygrać.
Będziecie mieli też niedługo odcinek z Ospanego, a później z Kalucha.
Mają jedno życie stracili, mają jeszcze dwa, ale myślę, że damy radę, bo było hardkorowo, był hardcore totalny.
Jezus, czemu jest ściankę sobie postawiłem?
Wystrzeliłem w nich dwa pociski, ale chyba nie trafiłem.
Ospek napisał start, lecimy. O Jezu, jaki hardcore już jest! Na samym początku. Dawajcie, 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 strzelajcie, strzelajcie, dobrze, dobrze, dobrze.
Dostali jeden.
Hardcore.
Wow! Wow! Wybuch chyba!
Nie, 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 żyję dalej, żyję dalej.
To strzelajcie w niego, ja gonię tego pierwszego.
Dostał!
Leży?
Nie, chyba, nie, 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 nie.
Pyszna woda przepraszam.
Kurczę, muszę zjechać na pas tutaj. Dawajcie, strzelajcie, strzelaj, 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 strzelaj. Musicie wcześniej strzelać, panowie, wcześniej.
Nie wiem.
Ajajaj! Nie zepchnąłem go tym razem. No zjeżdżaj tutaj na bok. Co we mnie strzelasz, gościu? Blokujemy go. Blokuję go. Ajajaj, nie, nie, zjechał mi na pas. Poboczny.
I chuj.
On chyba zajmie checkpoint.
Pokczam.
No.
Nie na mojej warcie, panowie, nie na mojej warcie. Szybko. Tunel, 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 tunel.
Tunel, tunel, tunel?
Tepajcie, tepajcie, tepajcie.
Benzyna ucieknie, benzyna.
Ci strzał i pada.
Zaraz wracam.
Wow!
Rozwaliłeś go?
Nie!
Nie! Żyje, żyje!
Żyje, żyje, żyje!
Którym pasem jedzie?
Lewym, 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 lewym. Próbuję go. Nie da się. Tym motorem nic mu nie zrobię. U, kurczę, ktoś we mnie trafił.
Przepraszam.
Ej, kolejny jedzie jeszcze.
Czekajcie, blokuję go. Zblokowałem go, zblokowałem go troszkę. Zblokowałem go. Zatrzymują się. Mają checkpoint, panowie, mają checkpoint. Nie udajcie, no.
Nie, musi na stację dojechać.
Muszą na stację. Na stację? To czemu jedzie kolej?
Może tamtemu auto wysiadło, tamtemu auto wysiadło.
A! No tak!
Temu też siedzi już.
Checkpointa, nie mają checkpointa.
Dobra, już.
Mamy to. Nigdy w nas nie przestałem wierzyć, panowie. Nigdy. Tak, zawsze, zawsze wygrywamy. Słuchajcie, checkpointa, co równa się z tym, że mają ostatnie życie, a my ich właśnie łapiemy i wygrywamy. Proste. Zasady są jasne. Chłopaki tutaj widzicie, robią totalny chaos, więc im się nie uda. No nie ma co.
Tylko nie zapomnijcie na czas.
Chyba jadą.
Jeszcze nie, jeszcze chyba nie jadą, jeszcze nie jadą. Oni muszą napisać start, stary.
I panowie, macie jakieś wysadzania ich?
No słuchajcie, rzucajcie flary, rzucajcie flary i przez flary. To jest dobry pomysł. Świetny pomysł, nie wiem kto na to wpada, ale jest arcymistrzem.
Dziękuję, tak mi mów.
Jestem.
Czy można by było...
Rzucajcie jeszcze, póki nie wystarczy.
No.
Tak.
Co wy na to, żeby zrobić żywą tarczę? Znaczy się ustawić na start?
Dodam pistol.
Start, start.
Startują.
Jadą, jadą, jadą. Dobra, flary i od razu RPG.
Flary, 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 flary. Blokuję jednego. Będę blokował. Ajajaj, nie udało się.
Dostał, dostał! O!
Kurde, przejechał mnie. Wow!
Sorry.
Co się dzieje?
Wow, ale tamten z tyłu dostał.
No.
Ten przed... Musicie strzelać w tego przede mną.
O, nie widzę ich jeszcze.
Przy tobą to chyba kali, nie?
Dobra, jadą,
Wow, wow.
Ja flaruję.
jadą, jadą. Prawy wybuch. Mam go tu.
Musicie strzelać przed nich, przed nich, panowie, przed nich. Dobra, mamy tam dwóch.
Przez całą mapę z ekipą TK, no.
Wybuchnąłem go! Chyba! Dostał kolejną!
Pali się, pali się.
Pali się, pali.
Triple Muffin!
Tak jest!
Tunelem już?
No i będzie jechał tunelem zaraz.
Dobra, dobra.
Jedzie tu tunel, jestem tutaj, jestem.
Strzelajcie, strzelajcie. Strzelajcie do niego. Lewy pas, lewy pas, lewy pas.
Nawijaj się z tunelu będę.
Kurde.
Uuu! Dobrze, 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 dobrze.
Trafiłem go! Jest! Jest! Dawajcie, bo on jedzie już do palety, jedzie już do palety.
Jest paleto.
Cały czas tunel?
Którą? Tunelem?
Zatrzymał mnie w krzakach, zatrzymał mnie w krzakach.
Tunelem?
Jedzie kolejny, jedzie kolejny, uwaga!
Jedzie drugi tunelem.
O, jak się wtrącił.
Panowie o pasach pamiętajcie.
No ty, albo Kalu.
Dostał, dostał!
Wow.
Dwóch, dwóch, dwóch!
Leży! Rozwalony!
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Czyli zaraz będzie rozpad.
Próbuję go zbloczyć. Ja go blokuję.
Na tamto samo miejsce, w tamto miejsce chodźcie.
On mnie nie może. Czekajcie.
Gdzie jesteś? No dobra, widzę was.
Czekajcie, paleto, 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 wjazd do paleto, wjazd do paleto.
Ej.
Jest, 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 widzę. Kurde, ale mnie wyminął.
Ajajaj. Nie, mają checkpointa. Mają checkpointa, no nic.
Mhm.
Ajaj.
Nie.
Nie jest.
Wjechali, wjechali.
Jadą dalej.
No nie!
Dobra, mają.
No nic, dobra.
No.
Słuchajcie, złapali checkpointa, no to trudno. Mają jeszcze jedno życie, a połowa drogi. Nie ma co się załamywać, nawet więcej niż połowa.
Panowie, mam propozycję. Ustawmy się na dachu tą gunshopa. Puścimy im taką jedną salwę.
Drogi, na środku drogi jak będą jechać.
Właśnie, żeby się na środku drogi każdy w rządku by się ustawił.
Mhm.
Słuchajcie, Ospuś i Kaluch złapali drugi checkpoint. Przed nimi jeszcze chyba dwa, albo No i już potem wygrywałem, ale my się nie martwimy, bo mają ostatnie, że wygrywamy szybko. Tutaj chłopaki już mają plan, rozstawili, jak widzicie, cysternę ukrytą za flarami, więc chłopaki jak będą jechać, dopiero ją tutaj zobaczą. Nie opcji, że ją nie no wcześniej, no to wiecie co robić z tą cysterną. Salwa w cysternę, strzelacie.
Dokładnie tak.
No i
Ja proponuję, przepraszam, że ci przerwałem, proponuję ustawić się tam, gdzie powinna stać ciężarówka, żeby nie mogli przejechać, żeby musieli nas potrącić.
To jest okej, to jest spoko pomysł. Ktoś jeszcze ma jakiś ten pomysł, jakiś fajny?
Tak. Tylko, ej, flarujemy, flarujemy, flarujemy.
Flarujcie, właśnie, ja jadę zobaczyć, jak oni będą jechać. Czekajcie, jadą prosto, jadą prosto, jadą autostradą. Widzę ich. Nie spodziewałem się tego.
Go salwa może w nich. Dawajcie wszyscy, raz.
Tak.
Czekajcie, zatrzymajcie się, bo oni wiedzą, nie, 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 nie. Oni wiedzą, co kombinujemy. Wow! Wow!
Cały czas, cały czas, cały czas.
Ej, oni się wycofują, wycofują się, wycofują się, wycofują się.
Trzeba dojechać. Shadow, zobacz.
Flarujcie, flarujcie.
Dostali, dostali, dostali. Jedzie prosto jeden, jedzie prosto, jeden, jedzie prosto.
Zabiję kogoś.
Uuu! Jeden już
Okej.
Tutaj, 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 kościół, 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 kościół. Dobrze, dobrze, pali się, pali się.
Leży! A nie.
Jadę za nimi, jadę za nimi. Hardcore totalny, panowie, dobrze, dobrze.
Pali pewnie, a odpowie.
Gonię tego, co płonie.
Co tu się dzieje? Łapka w górę za tą akcję.
Właśnie, 5000 łapek musi być za tę akcję. Musi być 5000, prawda, panowie?
Ile?
Jeszcze raz.
Dokładnie tak.
Dokładnie, dokładnie.
6.
I kolejny odcinek się pojawi.
Jeszcze jedzie jeden, jeszcze jedzie jeden.
Cześć, ja tu gonię jednego.
Zatrzymał się! Strzelam w niego! Wybuch, wybuch, wybuch!
Walimy w niego w trójkę.
Most, most, most. Jeszcze ostatni jedzie.
Okej.
Dobrze, dobrze, pali się, pali się, pali się, pali się.
Koniec, koniec.
Okej.
Jeszcze dwa hity i leży, dwa hity, dwa hity, panowie.
Fort Zancudo już jest niedaleko, oni tam mają checkpoint.
Tak, tunel przed Fort Zancudo. Tunel.
Jestem, jestem, jestem.
Puśćmy im rakiety do tunelu.
Salwa, panowie, salwa, salwa.
Widzę ich.
Strzelaj.
Ajajaj.
Przednich, przednich, panowie, przednich celujcie. Leży.
Wybuchłem!
Nie. Żyje.
Nie?
Czek.
Wow, jestem
Mają checkpointa, no. Nie udało się. Nie udało się.
Panowie, musi być jakaś taktyczka. Za tunelem zaczniemy do nich strzelać.
No. Aha.
O, no.
Dobra, słuchajcie, Ospuś i Kaluch mają przedostatniego checkpointa, czy już ostatniego? Przedostatniego mają.
Do ostatniego jest, to jest ostatni już.
To już ostatni.
Teraz zaliczyli przedostatniego.
No dobra, panowie, musimy się spiąć, spiąć, totalny fokus, łapiemy ich, bo nie możemy przegrać.
Teraz do mety jadą.
Znaczy, zawsze jesteśmy wygrani. Pff, wiecie, no musimy im pokazać. Musimy im pokazać jak zawsze, że wygrywamy w tej serii, bo ile to już jest? 10 do 1?
No, to prawda, jest dużo.
Jest dużo. Mamy dużo punktów, musimy to dalej trzymać. Musimy to dalej trzymać.
A w międzyczasie wymyśliliśmy plan ataku na nich. Panowie, co wy na to, żeby może na tych rogach się ustawić? Jak będą jechali, to dostaną z dwóch stron.
O, wow.
Też
Ja wam będę mówił, jak będą jechać, ja wam będę mówił, jak będą jechać, jak coś.
Shadow, może ty zrobisz taką
A jest.
No.
wersję i rzucisz flary. Tam wiesz, na
Już nie ma czasu. Startują, startują. Uważaj, wyjeżdża, zaraz będzie wyjeżdżał.
Nie, no nie, nie, nie.
Wyjeżdża. Jeszcze jeden będzie jechał, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tepek.
Przez ostatnio
Strzelajcie,
trafiłem go.
stłukali.
Słuchajcie, hamuję go, hamuję go, próbuję go hamować, ale on skręca ciągle.
Tak,
Ma skręt, bardziej skrętny pojazd. Ja nie jestem w stanie nic zrobić. Strzelaj, strzelaj, strzelaj! Wcześniej musicie
Ale blisko było.
No.
A nie! Dostał, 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 dostał.
Początek gry. Wszyscy.
Wszyscy,
Nie, do
dawajcie.
Kaci, ci nie jest? Będziesz żył?
We dwóch tu jesteśmy.
Ale się będziesz żył?
Strzelajcie, dobrze.
Nie żyje.
Idealna rakieta, strzelaj jeszcze, strzelaj, strzelaj! Dawaj, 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 dawaj! Nie!
Pojechał.
Mają to.
Jest jeden. Nie, nigdy nie mów nigdy.
Przegraliśmy, panowie.
Albo.
Może tym razem powiemy. Przegraliśmy.
Nie. Mieliśmy zły dzień.
Dlatego wygrali.
No nic, no nic, panowie. Wiecie, no, ja, wiecie, ja też źle się czułem, nie?
Nie ma.
Głowa mnie troszkę też bolała.
Mizerne.
Wiadomo.
Wiecie, złe skarpetki ubrałem i tak dalej.
Właśnie, właśnie, wiadomo, o co chodzi tutaj. Tym razem przegraliśmy.
Mieliśmy zły dzień.
Tym razem, tak, zły dzień. Przegraliśmy. Przegraliśmy.
Ekipa taka mówiąca, że przegrali.
Ale wiecie, poczekajcie, ale to nie ma co, bo to jest
Coś
Ale jest radę, jest radę.
2 do 10. 2 do 10, jeszcze 8 punktów trzeba nadgonić. Wiecie, to jest nic.
Aha, to w zasadzie. Myślę, że damy radę nadgonić.
To słuchajcie, zostawcie nam 5000 łapek w górę. Niestety tym razem przegraliśmy i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siema ekipa.
Pocieszenie.
Siema.
Ała.